A mowa o starciu Polska kontra Brazylia. Jeśli nie pojawiły się jeszcze dreszcze, to dodam dwa nazwiska. Z jednej strony Ronaldinho, z drugiej Adam Nawałka.
Witamy Państwa na konferencji prasowej z nowym selekcjonerem reprezentacji Polski, panem Adamem Nawałką.
Trenerem, który przypomniał nam, czym są finały Mistrzostw Świata, selekcjonerem, który oczarował nas ćwierćfinałem Euro, a jego kadra awansowała do czołowej dziesiątki rankingu FIFA.
Nie zaniedbywał żadnego szczegółu. Także trzeba było być świetnie przygotowanym i merytorycznie, i fizycznie do każdego zgrupowania.
Teraz postanowił wrócić na ławkę trenerską.
Zawsze ten niepokój twórczy był i myślę, że to jest niezwykle ważne, jeżeli chodzi o pracę trenerów, o pracę selekcjonerów.
Wybitny trener i wydarzenie szczególne, organizowane przez Maga Futbolu. Ronaldinho karierę zakończył w 2013 roku i został ambasadorem. Kolejnym z pomysłów Ronaldinho Show i mecz legend Polska kontra Brazylia. Jakub Wawrzyniak, Michał Żewłakow czy Artur Boruc, a naprzeciwko Edmilson, Maicon i Kleberson.
Ze wszystkimi zawodnikami się kontaktowałem. Duży entuzjazm, jeżeli chodzi o zawodników, właśnie odnośnie tego meczu.
Na verdade, é um dia muito especial tá tendo essa oportunidade de fazer esse mega.
To będzie coś wyjątkowego. W naszych szeregach Edmilson czy Maicon, nie trzeba ich przedstawiać.
W moim przypadku dobrze, że selekcjoner zadzwonił w grudniu na 6 miesięcy przed meczem. Mam czas na przygotowania, tym bardziej jak się dowiedziałem, z kim mamy się mierzyć.
Bo żartów nie będzie, jak to u trenera Nawałki, to pewne.
Mecz z Brazylią to naprawdę będzie wszystko na poważnie. Z tego co wiem, to nasz dyrektor Kuba Kwiatkowski ma znów być menadżerem reprezentacji, ma usiąść na ławce. Ja mam być podobno reporterem, bo Adam Nawałka sobie inaczej tego nie wyobraża. Z tego co wiem, to Mateusz Borek ma komentować. Wszystko ma być tak samo, jak było na Euro, więc ja się cieszę, jakbym znowu wpadł do sklepu z zabawkami.
Legendarni zawodnicy, równie imponująca otoczka. Taki stadion powinien być odpowiedni. Otóż jest. Stadion Śląski, 21 czerwca, 18:30. Transmisja oczywiście w Telewizji Polskiej.
Cześć Polsko! Zapraszam Was na wyjątkowe wydarzenie. Mecz Gwiazd Polska kontra Brazylia. Nie może Was zabraknąć. Do zobaczenia.
Jak trzeba być, to oczywiście będziemy.